Dzień dobry, dzień dobry. Kochani, jaką ja wczoraj oglądałam przepiękną, przepiękną historię. A jaką do tego czytałam wspaniałą książkę. To jest naprawdę coś niewiarygodnego. Mam dzisiaj dla Was kilka słów na temat sekretnego życia pszczół Sue Monk Kidd. W ramach kolejnego dnia Bookathonu pojawiło się wyzwanie do wykonania przeczytania książki oraz obejrzenia jej filmowej ekranizacji. Zdecydowałam się na Sekretne życie pszczół, ponieważ pojawiło się nowe jego wydanie książkowe i okładka była na tyle zachęcająca i na tyle oczywiście pociągnęło to za sobą nową ilość recenzji tej książki, że stwierdziłam, że z wielką przyjemnością sprawdzę, co to jest za wielki hit, o którym tak wiele osób mówi. Przeczytałam, słuchajcie, książkę i to był wspaniały, wspaniały dla mnie czas, wspaniałe kilka godzin, które spędziłam z tą książką. Była to historia, w trakcie której się śmiałam, w trakcie której trzymałam kciuki za bohaterki tej powieści, w trakcie której też byłam zbuntowana i bardzo tupałam nogą z niezadowolenia i z przerażenia tym, co czytam, o czym czytam na kartach tej książki. Sekretne życie pszczół to powieść opowiadająca historię czternastoletniej Lili, która to niestety w wieku czterech lat straciła swoją mamę. Straciła ją w bardzo nieprzyjemnych i drastycznych dla siebie okolicznościach, ponieważ do śmierci jej matki doprowadziła ona sama w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Dziewczynka więc wychowuje się z ojcem. Pieczę nad nią sprawuje również zatrudniona pomoc domowa czarnoskóra Rosaline. Dziewczynka oczywiście otrzymuje wsparcie od Rosaline, ale to, czego jej najbardziej trzeba, to akceptacja, ciepło i miłość ze strony ojca. Niestety tego nie otrzymuje, otrzymuje natomiast bardzo dużo ciężkich chwil, cierpkich słów i nie pomaga jej to w radzeniu sobie z tęsknotą za matką. Ta tęsknota bowiem rośnie w miarę tego, jak dziewczynka jest coraz starsza. Brakuje jej matki, brakuje jej możliwości kontaktu z nią, rozmów, jej miłości. I dziewczynka pewnego dnia za sprawą rosnącego poczucia braku akceptacji ze strony ojca oraz kilku dodatkowych wydarzeń, które się wydarzają z Rosaline w roli głównej, postanawia ruszyć śladem swojej matki i jedyną wskazówką, jaką ma, jest obrazek czarnej Madonny, na tyle którego podana jest nazwa konkretnego miasta. Dziewczynka wraz z Rosaline wyruszają w podróż więc do miasta, w którym być może przebywała matka Lili. Udaje im się w końcu trafić na, na farmę, do domostwa trzech sióstr, czarnoskórych sióstr, których jedna zajmuje się pszczelarstwem i właśnie na słoikach miodu, który ona sprzedaje, znajduje się nalepka z wizerunkiem czarnej Madonny. Dalsza historia obraca się wokół mniejszych lub większych kłamstw Lili, takiego troszeczkę przyglądania się Augusty, czyli najstarszej z sióstr zamieszkujących nowe miejsce, do którego trafiły Lili z, ze swoją opiekunką. Dziewczynka odnajduje spokój, ciepło, jednakże jest ono przerywane różnymi drastycznymi wydarzeniami. Warto tutaj wspomnieć, że tłem dla całej historii jest tutaj e, bardzo poważny temat, mianowicie rasizm, segregacja rasowa, świeżo przyznane prawa obywatelskie dla czarnoskórych obywatelów Stanów Zjednoczonych I generalnie dziewczynka odnaj- musi odnaleźć się w tych bardzo skomplikowanych okolicznościach życia, w których nie tylko ona ma problemy takie typowo osobiste ze swoją rodziną i z samą sobą, ale również w momencie, gdy przychodzi jej się zmierzyć z bardzo ciężką sytuacją w świecie otaczającym ją, w świecie, w którym pojawiają się problemy, których ona do końca nie rozumie, ponieważ nie widzi, dlaczego kolor skóry miałby wpływać, wpływać na ocenę ludzi, z którymi przebywamy. Dalsza historia Lili to przede wszystkim godzenie się z przeszłością, z codziennością, ale również uczenie się tego, by z wielką, wielką odwagą i z wielkim optymizmem patrzeć w przyszłość. Sue Monk Kidd stworzyła historię, która jest pełna e, takich e, prostych i banalnych, zdałoby się wydawać, przemyśleń, e, cytatów, jednakże mają one ogromną siłę i e, gdy czytałam tą książkę, zaznaczałam ogromną ilość faktycznie słów i zdań wartych zapamiętania. Jeśli jesteście ich ciekawi, znajdziecie je wszystkie wypisane na moim blogu, na którego bardzo serdecznie Was zapraszam. To, na co szczególnie warto zwrócić uwagę w tej powieści i czego właściwie nie da się pominąć czytając ją, ją to są właśnie postaci kobiece. Wszystkie te kobiety są niezwykle silne, są niezwykle wyraziste, każda z nich ma własny sposób postrzegania świata, każda z nich patrzy na wydarzenia bieżące, które ich otaczają troszeczkę inaczej. Wszystkie napotykają na problemy i trudności życia codziennego, mierzenia się z przeszłością i stawiania czoła problemom, które no tak naprawdę nie chcą zniknąć, bo tak wygląda życie. Jednakże każda z nich robi to z podniesioną głową, z wielką dumą i z wielką świadomością swoich zalet i tego, że są one bardzo wiele warte i że nie można nimi gardzić, nie można zrobić im krzywdy. Sprawują one opiekę wzajemnie nad sobą, mając w stosunku do siebie nawzajem takie same podejście jak do samych siebie. Więź łącząca kobiety, ich postrzeganie świata, ich radzenie sobie z problemami jest elementem, dla których naprawdę warto jest przeczytać tą powieść, zapoznać się z nią. Jeżeli chodzi natomiast o film, to powiem Wam, że nie jestem w stanie oceniać go kompletnie oddzielnie od książki. Oczywiście książka podobała mi się bardziej, jak zwykle. Ja standardowo bardziej wolę książkę. Tam mamy więcej, e, mamy więcej słów, mamy więcej detali. W filmie delikatnie pewne rzeczy zostały pozmieniane, jednakże w ogromnej części, myślę, że w osiemdziesięciu procentach dialogi, które pojawiają się w filmie, są kropka w kropkę przeniesionymi dialogami z książki, co jest naprawdę świetnym doświadczeniem, szczególnie dla osoby, która obejrzała film tuż po przeczytaniu książki. Tytułowe pszczoły w tej historii odgrywają dosyć dużą rolę. Nie tylko dlatego, że Augusta jest pszczelarką i że faktycznie Lili zostaje wciągnięta w ten świat pszczelarstwa, ale również dlatego, że na początku każdego rozdziału autorka powieści daje nam cytaty z innych różnych książek mówiące o tym, w jaki sposób żyją, w jaki sposób tworzą swoją hierarchię, w jaki sposób pracują pszczoły.
I każdy z tych cytatów odnosi się później do tego, co czytamy w kolejnym, w kolejnym rozdziale. Okazuje się bowiem, i o tym mówi też jedna z bohaterek książki, że świat pszczół i świat natury niewiele różni się od świata ludzi. Trzeba tylko umieć dostrzec te szczegóły i przenieść ją właśnie do swojego własnego, własnego życia. Bardzo polecam Wam tą powieść. Jest to naprawdę książka i film, który dawno nie wzbudził we mnie tak dobrych, pozytywnych emocji. I losy bohaterów prowadzone są w tak wspaniały sposób, że tak naprawdę mimo, że wiele w niej jest cierpienia i smutku, to niesie ze sobą ogromne pokłady optymizmu. Ogromnie, ogromnie się cieszę, że wybrałam właśnie tą książkę do wyzwania swojego. Jestem niezmiernie ciekawa, co wy czytaliście i co potem oglądaliście, ponieważ ja lubię porównywać sobie zawsze ekranizacje z pierwowzorami książkowymi. Podrzućcie mi najlepsze i najbardziej godne uwagi ekranizacje, które mieliście okazję oglądać, niekoniecznie nawet w trakcie maratonu. Ja chętnie zrobię sobie po tym czytelniczym maratonie może jakiś maraton filmowy w ramach delikatnego, ale tylko delikatnego odsapnięcia od książek. Przypominam Wam oczywiście o grupie bookathon Polska na Facebooku, o hashtagu bookathon kropka p l, o konkursach zdjęciowych, w których nagrody czekają na Was od Anity, Olgi oraz ode mnie. Wszystko możecie znaleźć na grupach, na naszych fanpage'ach oraz na Instagramie, na naszych profilach, a także pod hashtagiem bookathon kropka p l. Mam nadzieję, że wyzwanie idzie Wam dobrze, a pod dobrze nie mam na myśli tego, że wypełniacie wszystkie wyzwania i czytacie milion stron, ale że bawicie się naprawdę świetnie i że trafiliście na tylko dobre i warte czytania tytuły. To tyle w dzisiejszym filmie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!